Siema, siema, tutaj Tori, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii, gdzie kupuję konta od różnych osób w Stumble Guysie, no i robię ich opening. Dzisiaj zakupiłem mocne konto od jednego z hakerów Stumble Guysa. Już właśnie sobie na nie wchodzimy, więc w tym czasie szybko zostawcie łapkę w górę. Jak dobijecie tutaj 1000 łapek w górę, to nagram wam kolejny odcineczek z kupowania kont. Więc od was zależy, od kogo konto kupię i ile na to konto wydam. Im będzie więcej łapek w górę, tym lepsze konto będziemy kupować. Jestem giga ciekawy, co się znajdzie na tym koncie od hakera, bo naprawdę troszkę na nie wydałem, no a wiecie, do czego zdolni są hakerzy. Chłop tutaj może mieć skiny, które normalnie nie są dostępne w Stumblu, a on sobie je zhakował, więc zobaczymy, co tu będzie. Koniecznie oglądajcie ten filmik do końca, a ja już znajduję się na tym koncie i widzimy, że jest tutaj 1500 gemów. Dobrze to wygląda, myślę, że w ogóle sobie je dzisiaj wydamy, bo to już jest moje konto, ja je zakupiłem. Ale dobra, wejdźmy sobie w koronki na początek, 26 koronek, no dobra, nie jest to jakoś dużo, może ten haker nie specjalizuje się we wbijaniu koronek, że jakoś cheatuje i po prostu je sobie wbija, tylko może bardziej chodzi tutaj o skiny, że ma on jakieś fajne skiny na tym koncie. Na to liczę i mam nadzieję, że to się wydarzy. Wchodzimy sobie szybciutko w karnecik, jak to tutaj wygląda. W ogóle go nie kupował i w ogóle nic nie grał w tym sezonie, więc to jest pewnie jakieś stare konto tego hakera, takie porzucone. W ogóle gość ma nick Glitcher. Wiecie, glitch kojarzy się właśnie głównie z takim hakowaniem, co nie? Z takimi lagami i tak dalej, więc wszystko dobrze się zaczyna. No dobra, zacznijmy sobie od sprawdzenia kroków i tu są tylko 4 kroki? Nie, no nie mówcie. Ej, ten haker gadał, że będę zadowolony mega z tego konta jak za tą cenę, więc ja się spodziewam, że tam po prostu są jakieś fajne skiny. Wiecie, to nie jest normalne konto. Gdyby to było normalne konto, to bym się załamywał, że są tylko 4 kroki. Ale to może być tak, że chłop ma tylko na przykład 4 kroki, a ma wszystkie skiny, jakie są w grze. Wiecie, no po hakerach możemy spodziewać się wszystkiego, więc ja już przechodzę do specjalnych emotek, skinów i tak dalej, a wy w tym czasie zostawcie szybko suba na moim kanale, jeśli lubicie Stumble Guysa i nie chcecie przegapić żadnych kolejnych odcineczków, to koniecznie subskrybujcie z góry, dziękuję. No dobra, kolejne są animacje i one są też tylko 4, ale zobaczcie, czy to nie jest przypadek, że akurat wszędzie ma 4 rzeczy? No, to jest chyba trochę dziwne, bo rzadko się tak zdarza, żeby było tyle samo kroków co animacji. Uwaga, sprawdzamy emotki, ich jest trochę więcej. Jest nawet jedna specjalna emotka, taka z serduszkiem, ale no i tak jestem zawiedziony, jeśli chodzi o emotki. Serio, mam taką nadzieję, że ten chłop po prostu tak naprawdę kolekcjonuje tylko skiny i w tym się specjalizuje, jeśli chodzi o hakera. No bo jeśli tutaj będą też słabe skiny jak te inne pozostałe rzeczy, to będę zawiedziony z tego konta. No ale dobra, przejdźmy sobie dalej. Kolory to nawet nie mam co sprawdzać, przechodzimy do skinów. Co my tu będziemy mieli? No i już widzimy, że tej najsłabszej rzadkości skinów trochę jest, między innymi jest Cristiano Valdo, oczywiście miło go tutaj widzieć, tak samo Oliver Kahn, więc troszkę piłkarskich skinów mamy. Okej, tych tutaj szarych skinów jest więcej, między innymi jeszcze szef i tak dalej, więc może rzeczywiście to konto będzie dobre, jeśli chodzi o skiny. Bo zobaczcie, tutaj dopiero się zaczynają zielone, więc tych słabszej rzadkości było naprawdę dużo. Przechodzimy do zielonych. Nas interesują i tak najbardziej te najlepsze rzadkości i najrzadsze skiny, więc oglądajcie koniecznie do końca, nie przewijajcie. O, nawet jest tutaj skinek Messiego, oprócz tego, jak widzicie, jest też klaunik kolejny. O, i ten skinek akurat jest jednym z rzadszych, jeśli chodzi o zielone skiny, więc fajnie, że ma tutaj Linebackera I to tyle, jeśli chodzi o zielone. Dobra, przejdźmy do niebieskich, przechodzimy coraz bliżej do tych najlepszych rzadkości. Do nich się już tutaj zbliżamy. Co będziemy mieli dalej? Takie dosyć podstawowe te niebieskie skiny, nic tutaj specjalnego w nich w sumie nie ma. Mam nadzieję, że chociaż taki jeden lepszy jakiś niebieski skinek będzie. Przydałoby się, między innymi jest kurczak i tak dalej, spoko, jest nawet króliczek ten wielkanocny, ale to nie są takie rzadkie skiny, nie? No i to tyle, jeśli chodzi o niebieskie, kurczę. Na razie powiem wam, że naprawdę jest słabo, lecz spokojnie, ja coś czuję, że zaskoczą mnie tutaj te lepsze rzadkości. Okej, teraz epicka, no tu już liczymy na jakieś fajne skiny, bo epickie niektóre są mega fajne. Okej, jest Black Demon, więc spoko. Czy coś jeszcze tutaj ciekawego, co by mnie zaskoczyło? Mamy te darmowe skiny, które były do odbierania za darmo, ale to też nie jest nic takiego, wiecie, co by było warte tej ceny, jaką dałem za to konto i to tyle, jeśli chodzi o epickie skiny. Cholewcia, widzowie, nie jest dobrze, nie? Zostały tylko legendarne, mityczne i specjalne. Jak w tamtych trzech rzadkościach niczego nie będzie, to to konto będzie naprawdę lipne. Ale nie poddajemy się, spokojnie, co wy mówicie, nie? Nie, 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 ja nie wierzę w to, co tutaj widzę. Ziomeczki. Tu jest tylko 6 legendarnych skinów, które jeszcze są no dosyć słabe, jedynie ten Super Guy może jest trochę lepszy, a nie ma ani jednego mityka i ani jednego specjala. To są jakieś żarty i ten haker mnie ewidentnie oszukał. Ja naprawdę dużo dałem za to konto, widzowie, a najgorsze jest to, że jedyne co tutaj mamy fajnego, to jest tu 1500 gemów, które sobie oczywiście teraz wydamy. Nie wychodźcie jeszcze z tego odcineczka, zrobimy sobie opening, bo są ciekawe koła w sklepie, ale ja i tak jestem mega zawiedziony, więc docencie łapką w górę i subikiem to, że taki odcinek nagrałem, bo totalnie mi się on nie opłacił i totalnie mi się to nie zwróci. No i jak tak patrzę na oferty, które tutaj są w sklepie, no to jedyne, na co możemy w sumie te gemy wydać, no to myślę, widzowie, że będzie to koło Astra, w którym mamy m.in. do trafienia Sagittariusa. To jest akurat bardzo rzadki skinek, więc może ten haker ma jakieś powiększone dropy na tym koncie. Zobaczmy, jak otworzę pierwsze koło i w nim już dropnie mi ten mityk, to znaczy, że ten haker, o to mu chodziło z tym kontem, że jest dobre, że ma tu powiększony drop. I że co nie otworzy, to od razu to dostaje, co by chciał. Ale chyba to też nie działa, widzowie, chociaż było blisko. Ej, może w kolejnym kole, poczekajcie, bo tutaj było bardzo blisko. Z prawej strony, jak widzicie, był. Fajnie by też było odblokować tego bananka na tym koncie, to by było mega spoko. Ale okej, otwieramy sobie kolejne konto. Dzisiaj chcę wydać wszystkie te gemy, które mam tutaj, więc oglądajcie do końca, widzowie, nie przegapcie tego. Może trafimy tego nowego skinka, byłoby cudownie. A my znowu dostajemy banana, chyba nie, jeszcze tego gorszego nawet, więc ewidentnie ten haker też nie ma tutaj powiększonego dropu. Tak szczerze to nie wiem, co on tutaj umie hakować, kurczę. Ale dobrze, że wziąłem od niego to konto, już nawet nie będę się go czepiał, że mnie oszukał, bo jeszcze się okaże, że mnie zhakuje i mi zabierze konto, więc wolę nie ryzykować. No ale generalnie jestem bardzo niezadowolony i więcej już od hakerów kont kupować nie będę ewidentnie. No i co dostajemy, kurczę, znowu tego Wooliego, no przynajmniej taki plus, że on się może nam odblokuje i będzie jako nowy skinek tutaj. Ale nie zmienia to faktu, że jest bardzo, ale to bardzo słabo i to konto jest mega dziwne. Kurczę, nie spodziewałem się szczerze w ogóle, że to nie będzie nawet ani jednego mityka, ani jednego specjala. To jest jakaś masakra, ziomeczki, naprawdę. Przecież to kto by się tego spodziewał? Dobra, kolejny raz Wally trafiony, chociaż sobie go może odblokujemy, więc będzie jakiś jeden z lepszych skinów na tym koncie. Napiszcie mi w komentarzach, jak dotrwaliście do tego momentu, czy macie lepsze konto od tego konta hakera, czy macie gorsze konto od niego. Myślę, że będziecie mieli lepsze, no bo jednak ten haker ma dosyć słabe konto w Stumblu. No ale zobaczmy, co dostanę, kurczę. Teraz mamy tego bananka mityka, ale się nawet z niego nie cieszę, bo No zostało mi ile? Zostało mi aktualnie 910 gemów, więc i tak go nie zdążę odblokować. Albo chcemy Sagittariusa, albo Wooliego, żeby chociaż któregoś z tych skinów odblokować. Lepiej, żeby był Sagittarius, to wtedy będę zadowolony w miarę chociaż, jak go dostanę, a jeśli go nie będzie, to już będzie totalna, totalna, totalna lipa. No a my dostajemy tutaj właśnie tego Wooliego. Już mam ponad połowę punktów do niego uzbieranych, więc szanse są, że dzisiaj on będzie tutaj odblokowany. To byłby <laughs> jedyny plus tego odcinka, nie no masakra. Naprawdę jest straszna lipa, powiem wam szczerze, widzowie. Nie spodziewałem się, że będzie tak cienko, <laughs> jeśli chodzi o to konto. Dobra, już nie będę narzekał, mniejsza o to. Było, minęło, dostajemy jeszcze 5 obsydianów. Ej, znając życie, zostało mi teraz 670 gemów i ja nawet ani jednego skina z tego koła nie odblokuję. Będę miał takiego pecha, że mi braknie tam, nie wiem, 2 punktów, żeby odblokować tą legendę, a tego mityka nie trafię. Oby tak nie było, serio. Trzymajcie kciuki, zostańcie do końca, widzowie, a i prawie był ten mityk trafiony. A teraz znowu dostajemy Wooliego, ale tylko 3 punkty. Muszę jeszcze 30 tych punktów zdobyć, a gemów na koncie coraz mniej. Okej, no 1500 gemów na koncie to była fajna rzecz, to chyba taki jedyny pozytyw tego konta, tak szczerze, no bo nie umiem tutaj nic takiego fajnego innego znaleźć, co by na tym koncie było. Może jeszcze ta specjalna emotka, która była, to serduszko, no ale to jest taka dosyć podstawowa specjalna emotka i też raczej większość osób ma, a nawet większość osób ma więcej niż jedną specjalną emotkę, więc no nie ma co się tutaj cieszyć. Dobra, musimy zdobyć jeszcze 22 specjalne te punkciki do legendy, a zostało mi chyba tylko już gemów na 3 koła. To jest bardzo ciężkie do zrobienia, żeby tutaj nam dropnęło tyle tych punktów do legendy. Musiałbym mieć sporego farta i może będzie akurat, czekajcie. Okej, mamy już plus 8, więc jak widzicie zbliżamy się, tylko 14 punktów, a mamy 2 spiny. Proszę, kibicujcie ziomeczki, bo to są już ostatnie szanse, nie? 2 koła mi takie zostały do otworzenia, błagam, żeby się udało. Każdy z was musi kibicować, ziomeczki, i może akurat to będzie. 14 punktów potrzebujemy, jest! Stój! Stój! Nie! Nie wierzę w to. Dostajemy 8 punktów do obsydiana, ale one nic nam nie dają. My tutaj potrzebujemy teraz w ostatnim spinie 14 punkcików. Jak teraz nie siądzie, to to jest najgorszy odcinek z openingu, jaki kiedykolwiek był, widzowie. No nie mówcie, że będzie taki pek, że nawet tego nie dostanę. 10. Matko bosko, no i brakło mi 4 punktów. Mówiłem, że tak będzie, widzowie. Mówiłem, że tak będzie. Przewidziałem to już jakiś czas temu. Przecież to jest kryminał. No nic, to ja już tutaj nie będę się denerwował. Naprawdę, co za fatalny odcinek. Docencie łapeczką w górę i subikiem, jeśli możecie, tak na pocieszenie dla mnie, będę wam wdzięczny. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, elo.